Dzień dobry, kochani. Dzisiaj mamy wyjątkową okazję, bo mija rok. Naprawdę minął już rok od pierwszego odcinka Pieśni Cieśli. Jest to dla mnie naprawdę niezwykłe, ale też trochę smutne. Kiedy zaczynaliśmy ten cykl Pieśni Cieśli, mieliśmy tak naprawdę nadzieję, że potrwa on jak najkrócej, że i jo, i wszystkie moje kapele będziemy mogli grać normalnie dla was koncerty i potańcówki i będziemy się spotykać tak jak zawsze, na żywo. Niestety minął już rok i ciężko powiedzieć, co by się coś zmieniło na lepsze. Mamy cołki czas nadzieję, że szczepionka zwycięży z covidem i nic innego nam nie pozostaje, jak być dobrej myśli. Nie jest łatwe i wiem, że wam też nie jest łatwo, a teraz mamy też taki czas specjalny, że i święta, które się powinno spędzać z rodziną i wszyscy czekamy, aż to się skończy. I powiem wam, że już tą pieśniczkę, którą wam dzisiaj chcę zaśpiewać, która w ogóle jest również do zabawy, bo jest w części naszego ulubionego śpiewniczka, która się nazywa Taneczne przyśpiewki i przygrywki. To była pieśniczka, którą ja zauważyłam już na samym początku i tak myślałam, a to jest dobre, bo właśnie tak nie jest jakoś za wesoło. I to jeszcze tak choby o mnie to ktoś napisał. Pomyślałam, zostawię se to na jakiś taki naprawdę ciężki moment. I myślę, że to jest właśnie terozki. Mamy już rok Pieśni Cieśli. Ta pieśniczka „Co się dzisio z naszą Kasią dzieje” z Pawłowic. Śpiewał ją zespół Domu Kultury w Pawłowicach Talizman. Ona mo trzi zwrotki. Ale ponieważ mamy taką sytuację, jaką terozki mamy, ta ostatnio jakoś tak mi nie pasuje, więc skorzystam z mojego prawa do ludowej, <laughs> do zrobienia swojego wariantu, który się kończy tak, jak jo chcę, czyli zaśpiewam ino te dwie pierwsze zwrotki. A wy, jak chcecie sprawdzić, ô czym jest ta trzecio, to zachęcam was, cobyście zajrzeli na stronę Gminnego Ośrodka Kultury we Suszcu i znodli ten śpiewniczek i w zeszycie drugim Pieśni Powszechne na stronie 209 znojdziecie ta pieśniczka. A terozki byda śpiewać. Co się dzisio z naszą Kasią dzieje? Ani nie tańcuje, ani się nie śmieje. Ôba modre ôczka opuściła i jakoż to nowina tak cię zasmuciła.
Kasiu, Kasiu, rozchmurz się, rozchmurz liczka, nie jest źle. Tōmpnij nogōm tak jak jŏ, kiej muzyczka grŏ. Co sie dzisiŏ z naszōm Kasiōm stało? Zoposecka mokro, mokrusieńko cało. Po co modre ôczka wypłakować? Czy nie lepij dobrze na świat sie dziwać? Kasiu, Kasiu, rozchmurz się, rozchmurz liczka, nie jest źle. Tōmpnij nogōm tak jak jŏ, kiej muzyczka grŏ. Kasiu, Kasiu, rozchmurz się, rozchmurz liczka, nie jest źle. Tōmpnij nogōm tak jak jŏ, kiej muzyczka grŏ. Ślōnska klasyka, walczyk do tańcowania. Obyśmy się niedługo zobaczyli. To jeszcze trochę potrwa, więc bydźcie silni, bydźcie dobrej myśli. Tymi dobrymi myślami trzimcie ten świat. Trzimcie go. Śpiewajcie jak najwięcej. A my się widzimy zaś za tydzień.